Cześć, kochanie. Czas na dalszy ciąg niespodzianki. No to zaczynamy.
<laughs> Kamil, słuchaj, mam dla ciebie właśnie tą niespodziankę. I tak, ja Mozart właśnie zakomponowała ci utwór z okazji urodzin. <laughs> Dobra. Także szykuj się, to może być naprawdę dla ciebie szok. O, z pieca usmażone. Dobra. A kto? Kamil! O Boże, Kamil! To było takie głupie. Dobra. Tak. Koniec. Już możesz skończyć nagrywać. Cześć, Kamil. <laughs> Słuchaj, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. W sumie dzięki tobie wiem w końcu, co to jest smak życia. <laughs> Co ci mam jeszcze życzyć właściwie? Znaczy w sumie jeszcze ci nic nie życzyłam. Znaczy tak. <laughs> No słuchaj, żebyś miał dalej takich fajnych przyjaciół.
Jak my.
Żebyś, no, <laughs> żebyś tam, tak, że to w sumie tak. Wiesz, no po prostu wiesz, no, wiesz. <laughs> O Boże. Ale ty jesteś głupi. <laughs> Nie no tak, to tak. Nie no, wszystkiego najlepszego w ogóle, Kasiory, przyjaciół, zdrowia, szczęścia, nie będzie pomyślności, żeby nie było tak jak u wszystkich.
Bla, bla, bla. To wszystko.
I tak. I w ogóle buziaczki i tak.
Już?
No.
100 lat. 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Hejka. Mam nadzieję, że spędzasz teraz dobry czas, bo w końcu masz osiemnastkę i masz się teraz bawić dobrze, a jak się nie bawisz dobrze, to idź się bawić gdzieś dobrze. Co ja bym chciała Ci powiedzieć? Najważniejsze jest to, żebyś był szczęśliwy i ja Ci tego szczerze życzę. Gadam jakieś głupie rzeczy teraz, bo nie wiem, co mam Ci powiedzieć. W ogóle to jestem beznadziejna w składaniu życzeń, ale składam Ci życzenia. Co ja mam powiedzieć? I w ogóle tak. O. Chyba zaraz Ci napiszę życzenia na fejsie i będzie lepiej.
Kamil, chciałam Ci powiedzieć, że bardzo się cieszę, że tyle razem przeszliśmy, <laughs> jeśli chodzi o nasze kochane powroty, gdzie zawsze przyciągałeś mnie przez całą Starówkę i Nowy Świat, prawie aż do Powiśla, gdzie będę naprawdę bardzo mile to wspominała, bo zawsze mogłam i ja Ci się zwierzyć, i Ty mi mogłeś się zwierzyć i to było takie naprawdę super i mam nadzieję, że nasz kontakt się nie urwie, dlatego że zawsze odbieram Cię za tak mega pozytywną osobę i to jest w sumie takie bardzo fajne, bo staram się właśnie takie osoby jak Ty mieć w swoim otoczeniu. No i co jeszcze mogę dodać? No to mam nadzieję, że zostanie, nawet jeżeli już skończymy tą szkołę i będziemy mogli dalej ze sobą rozmawiać, widywać się. I <laughs> nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. Stresuję się trochę. Wiesz, że staram ci się nie kadzić, więc to jest też dla mnie, dlatego jest taka dziwna sytuacja. Więc fajnie, że jesteś. Miałam ci generalnie złożyć życzenia, więc wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Na koniec chciałabym ci tylko powiedzieć jeszcze, że mam nadzieję, że zostaniesz taki, jaki jesteś, bo to właśnie przyciąga ludzi do ciebie i to jest takie naprawdę wspaniałe i świetne, no. <laughs> Dzięki.
Cześć, Kamil. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, dobrego zioła, tym razem naprawdę dobrego.
Dużo alkoholu, żebyś jak zwykle tego nie pamiętał później, żebyś po ziole
zdychał. Nie chorował, nie chorował.
A niech sobie choruje.
No i wszystkiego najlepszego ogółem.
No, koniec.
Nagrywasz? Okej. Dobra, to yo, Kamil, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia z okazji 18 urodzin, jak najlepszych ocen, samych pozytywów w przyszłości, no i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Ty możesz też.
Ejo.
No to tak, Zajkowski, Łajzo, ci powiem tylko tyle. No zdrówka, szczęścia niech będzie. No wiadomo, urodzinki, ale nie myśl, że jesteś taki fajny. Spełnienia marzeń, pieniążków, żeby ci Julka dobra. I ten. No wszystkiego, co sobie tam <laughs> wymarzysz.
Dobra, to się skompromisowałeś. Kamil, dużo zdrowia, zdrowia, jeszcze raz pieniędzy, spełnienia marzeń i pamiętaj, życie jest zajebiste i wykorzystaj je jak najlepiej.
Wszystkiego
najlepszego.
Nasz kochany
Zajkosiu.
A teraz czas na trochę poważniejsze życzenia.
Witaj, Kamil. Jako dyrektor szkoły życzę Ci w tym dorosłym życiu, żebyś zawsze był taki odpowiedzialny jak do tej pory, żebyś zawsze wypełniał swoje zadania jak do tej pory i życzę Ci samych sukcesów, radości, uśmiechu i wielu, wielu przyjaciół. Wszystkiego najlepszego.
Tak, w sumie mam dla Ciebie już ostatnią niespodziankę. Mam nadzieję, że Ci się spodoba.
Cześć Zaju, tu bardzo dobrze wiesz kto. Chciałam Ci życzyć z okazji urodzin wszystkiego, wszystkiego najlepszego, czego tylko sobie możesz zażyczyć. Szczęścia, radości, spełnienia marzeń, samych sukcesów, oczywiście mnóstwo hajsu, mnóstwo zabawy, mnóstwo imprez, samych radości, mnóstwo słodyczy, otwarcia ze mną najlepszej cukierni na świecie. Powodzenia z Julą, <laughs> szczęścia, jeszcze raz szczęścia, dużo zdrowia, bo jest niezbędne. Co jeszcze mogę powiedzieć? Samych wspaniałych przyjaciół. Wspaniałych przyjaciół, którzy zawsze będą dla Ciebie wsparciem. No i oczywiście, żebyś zawsze był takim zajebistym gościem, jakim jesteś. Kocham Cię, kochany. Buziaki!